Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft. Po raz pierwszy gram Zeratulem. Mam questa, że mam zagrać bohaterem ze świata StarCrafta, mam zagrać asasynem, a stwierdziłem, że Raynorem grałem zdecydowanie za dużo ostatnimi czasy, więc pora na Zeratula. Zeratula oczywiście musiałem kupić za całe pięć tysięcy pięćset złota, ale na szczęście zdobyłem wcześniej mm, przez ostatnie parę tygodni trochę poziomów, trochę złota odłożonego na czarną właśnie taką godzinę, więc nie myślałem zbyt długo i próbujemy Zeratula. Tak jak mówię, pierwszy mecz nim, więc może być e, <clears throat> kiepsko. W szczególności jest to dosyć trudna postać, bo no, to, to jest e, asasyn, który walczy w zwarciu, więc jest bardzo, bardzo delikatny, łatwo go zabić, więc wystarczy choćby na chwilę znaleźć się w złym miejscu, o złym czasie i... No i właśnie, już po nim. Ale miejmy nadzieję, że uda mi się jakoś w miarę sensownie nim zagrać. Widzę, że wczytywanie dosyć długo trwa. Mam nadzieję, że nikogo nie zdropowało po drodze.
Choose a talent.
Mm, Okej.
Looks like a hero has quit the fight.
Blink jest dosyć istotny, więc zmniejszyłem,
Looks like that hero's back for more.
e, zmniejszyłem cooldown na tej umiejętności.
I will fulfill my calling.
Get ready for battle, you landlubber.
E, no i dobra, jesteśmy na Blackhearcie, więc pewnie praktycznie wszyscy od razu pobiegniemy tutaj i, e,
Let's take this watchtower.
i, i, i będzie, będzie no całkiem spora walka.
All right, I'm giving you ten seconds.
Gazlow widzę tego nie robi, ale
Claim this watchtower.
Five, four, three, two.
okej, spoko. No w ogóle to jest mapa, na której mam wrażenie idzie mi najsłabiej. Jest najtrudniej przewidzieć, kiedy, e, kiedy będzie, mm, kiedy się wygrywa, kiedy się nie wygrywa, naprawdę.
As was foreseen. Claim this watchtower.
To jest, to jest zupełnie dla mnie nie do pojęcia, no ale spoko.
As was foreseen.
No dobra, udało mi się przeżyć, to jest całkiem nieźle. No dobry początek, ale niestety muszę się wycofać. O, chyba się, chyba się wkopał za bardzo trochę. Dawaj, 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 świetnie. First, first blood dla nas. Nie jest to do końca moja zasługa, ale no nie powiem, że nie ma w tym żadnego mojego...
I
E,
Word is there's treasure on the docks.
serve the Zelnat.
Be quick and grab it.
e, żadnego, żadnej mojej zasługi. Mm, no, niestety obawiam się, że E T C sam nie będzie dał, w stanie dać rady sobie z... E,
Pop up your doubloon.
And maybe I'll turn me cannon on your foe.
Oj, ten Siege Tank znalazł się w zdecydowanie złym miejscu i o zdecydowanie złym czasie.
Looks like a hero has quit the fight.
Mm, także całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Looks like that hero's back for more.
Um, dobra. Niepotrzebnie się ujawniłem, powinienem się bardziej chować, e, mam wrażenie. Dobra.
I serve the Xel'Naga.
Uuu, E T C samotny, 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 to się może źle skończyć. Ale może i się dobrze skończyć.
Your destiny ends here.
Dobra, nie zginąłem jeszcze, to jest całkiem dobra wiadomość.
So be it.
No właśnie, E T C się wpakował tam, gdzie nie powinno być.
As was foreseen.
Choose a talent.
Nie mam pojęcia, jaką wybrać umiejętność, bo niestety nie znam zbyt dobrze.
Huh? They're all paid up? Bah, who cares? Let's get to the fun part. <laughs>
Glory to the Firstborn. Thank you for your aid.
Main cannons, fire!
I require more mana.
Dobra, udało nam się za pierwszego Blackhearta wykupić, to jest dobra wiadomość. Um, to naprawdę bardzo, bardzo pomaga, że się na początku zdobywa tego, tych X P-ków więcej.
That's enough! We don't be working for free.
Chociaż jak się nad tym zastanowić, mm, to nie wygląda idealnie, bo, bo oni mają więcej, więcej X P-ków niż my.
Choose a talent.
Jakim cudem?
Iron will be restored.
Tak, to było bardzo złe. Bardzo złe.
Could always use another soul in me.
No a to z mojej strony było wybitnie głupie, ale spoko, moi już nadchodzą, więc może jeszcze coś z tego wyjdzie. A, a Malfurion sobie biega samotnie gdzieś tam na górze. I mamy solidnego laga, nice.
I return from the void.
Rozłączyło mnie, okej, to bardzo, bardzo niedobrze. No i dobra, chyba zaliczyłem zwis.
Looks like that hero's back. Looks like that hero's back for more.
Dobra, jak wygląda sytuacja?
Ire will be restored.
Mamy dwa poziomy niestety w plecy względem naszych przeciwników. A, a ja mam chyba całkiem spore lagi i to nie wygląda dobrze.
Choose a talent.
To nie wygląda dobrze.
I will fulfill my call. The scales
A good kill there.
Abatura rzadko kiedy udaje się <laughs> dostać. To był naprawdę błąd ze strony przeciwników.
We ought to capture this mercenary camp.
I am renewed,
What good's a pirate without a little treasure? <laughs>
as was foreseen.
Dobra, ja się generalnie czaję i to jest, wydaje mi się, dosyć spodziewane zachowanie.
Glory to the firstborn.
Cold, isn't it?
Ale byłem sam, więc dostałem w tyłek. <clears throat> Niedobrze. Która to już śmierć? Druga. A mam cztery takedowny, no to nie najgorzej. Natomiast nasi przeciwnicy mają zdecydowanie przewagę. Za sekundę będą mieli ulti, a my nie mamy nic.
I will not falter. I will not waver. Ire will be restored. Who wants to take this merc camp?
Hmm. Tak się zastanawiam, czy przypadkiem Zeratul nie będzie całkiem dobrą e, postacią na tej mapie, bo w sumie mogę sobie chodzić, zdobywać wszystkie, wszystkie kampy.
So be it.
E, no dobra, na, na razie może jeszcze nie wszystkie, bo jestem trochę przysłaby, tak? Ale rozumiecie ideę, tak? Nikt mnie nie widzi, w pewnym sensie mam, mam przewagę nad przeciwnikami.
Looks like a hero has quit the fight.
No ale dobra. Ja sobie gadu gadu, a zaraz pewnie
Looks like that hero's back for more.
Zaraz pewnie zginę.
Entara
Będzie niefajnie.
Ire will be restored.
You are not prepared!
Mhm, no właśnie.
Looks like your enemies all paid up. Fire, you blackguards!
No i jeszcze, żeby nie oberwać tym, nie oberwać kanonami, bo one naprawdę dużo obrażeń zadają. Także, także bohaterom.
As was foreseen.
To Davy Jones' locker with
O, ten zginął. Chociaż tyle. Ale tu się solidny push widzę szykuje na dolnym lane'ie, bo mm, no, no, konkret.
Choose a talent! Your enemies destroyed a fort!
Dużo najemników i co najmniej dwóch bohaterów widziałem.
All cannons hold!
I serve the Zonai. A timely intervention. Seek thou summer. A timely intervention. Be undone.
So you did.
Mm, ach, nawet go nie dorwałem, no. Dosłownie zabrakło pół, pół H P K do zdjęcia. Ach, bardzo niedobrze. Dwa poziomy przewagi naszych przeciwników. Mm, wygląda to naprawdę słabo, ale tutaj mamy na szczęście Knightów, którzy troszkę puszują. Ten fort być może uda się zniszczyć. Ale znowu Ghost Ship atakuje nas.
I will not falter. I will not waver.
A, bo nawet ja straciłem cztery, cztery dublony.
Looks like your foe beat you to it. Let this be a lesson to you. Fire, you blackguard!
Naszych fortów został tam jedno. No, nie wygląda to najlepiej.
Shadow, guide my blade. Ire will be restored.
Well then, who's got the coin for me services? <laughs>
Fort padł.
Looks like you just lost a fort.
I serve the Zonai.
Co my robimy? Co tu się dzieje w ogóle? Dlaczego my tu jesteśmy?
The scales will be balanced. Ire will be restored.
Ach! Kolejna idiotyczna śmierć, a tamten się pewnie uratuje.
Feel the hatred of ten thousand years!
No i jest czterech na trzech, więc to będzie po tej walce. Aha, prawie że... No nie team kill, bo tu został Gazlowe sam. Dlaczego Gazlowe zawsze jest gdzieś na boku? Dobra, ale szczerze mam wrażenie, że oprócz tego, że mm, drużyna tak średnio chyba ze sobą współpracuje, to mi też zdecydowanie idzie, idzie słabo, bo jako asasyn powinienem być w dużo, dużo lepszej sytuacji, jeśli chodzi o statystyki.
Hope you're in the mood for some treasure, matey.
Let's tear apart this fort!
Mhm, to już nie mamy.
Choose a talent.
As was foreseen.
The enemy's taking it to you.
So be it.
Oh, that had to hurt.
Well fought. Our ally is in need. We must not hesitate. Timely intervention, friend.
You're dead, matey. Welcome to the crew.
No, nieźli są. Nieźli są. Trzeba im przyznać, że są kurcze nieźli. Są nieźli. Nie mówiąc o tym, że są trzy poziomy przewagi, tak? Więc to jest, to jest znacząca różnica, ale kurcze, dają, dają radę. Mamy od czorta monet, ale nie ma kto i jak ich oddać. To jest naprawdę problematyczne. Nie mówiąc o tym, że Tyrande ma tą umiejętność, która pozwala jej z nieskończonej odległości e,
I will not falter. I will not waver.
e,
I will fulfill.
We're on, boys!
z nieskończonej odległości pozwala jej um, sprawdzić, co gdzie, kto gdzie co robi, jeszcze zadać mu jakieś tam obrażenia.
Place!
Which is very, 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 very irritating. Jakby to powiedzieć. O P! Po prostu, O P.
Old Blackheart's got a gift for you!
As was foreseen.
Ha ha!
I think they've had enough. <laughs>
Jakim cudem tak szybko?
Choose a talent. To the locker with you.
No mówię, to jest...
Just for a while.
To jest bardzo, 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 bardzo... Mm, ciężka dla mnie postać. Nie mówiąc o tym, że mam wrażenie, że wszystko co robię się dzieje z pewnym opóźnieniem. To jest troszkę, troszkę tak jak znowu, może nie aż tak bardzo, bo jest to bohater walczący w zwarciu, ale jednak troszkę, troszkę te lagi przeszkadzają.
Looks like a hero has quit the fight.
No tak, i to już jest w zasadzie...
Your enemy has it out for you.
No może jeszcze nie po grze, ale już, już dosyć blisko końca. No niech ktoś dobije tą tyrandę w końcu.
What are you waiting for?
Świetnie, dobra, udało się.
We must not hesitate.
Cease fire! They want more. They'll need to pay up first.
Be undone. I serve the Zelnaka. We must not hesitate. An Arudin Rashagal. Be undone. I serve the Let's knock this fool out.
Ciekaw jestem, gdzie oni teraz będą puszować. Bo obawiam się, że gdzieś będą.
An Arudin Rashagal.
Albo zbierają sobie w tej chwili spokojnie monety.
You think you can open both chests, you landlubber?
A nie, najemnicy.
We must act.
No tak.
Glory to the Firstborn. This watchtower is ripe for the taking. Arun Aladan. We must not hesitate.
Feel the hatred of ten thousand
E, no dobra, tam zginął, ale to zginął Abatur. Mm. Został sam jeden Gazlow, E T C ucieka i zginął, także mają team killa w zasadzie. Teraz już mają po prostu team killa, nie w zasadzie. To jest ewidentnie G G. G G, dwadzieścia pięć monet ma, wow, to jest... To jest coś. Um, jeszcze w tej salwie nie zginęliśmy, bo mamy forty trzy, natomiast no co najmniej przy następnej salwie będziemy,
Looks like your foe beat you to it. Let this be a lesson to you.
będziemy martwi.
Your enemies destroyed a keep. Blast them apart. Your enemies destroyed a keep.
No nie, no jak można było? Co, co mnie...
Look alive! They're attacking your core!
A...
All cannons hold!
Nie, ten to jest, to jest, to jest G G. Ewidentnie G G.
You are not prepared!
I trzy poziomy przewagi. Ten poprzedni system, gdzie X P ki same narastały, wydaje mi się troszkę więcej dawał. No ale to, to nie robi różnicy. W tej salwie zostanie zniszczony ostatni fort i będzie już atakowany e, Nexus, więc Core, przepraszam, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Mm, to będzie tyle. Zasięg tego siege tanka, wow, to jest, to jest coś. G G, zero procent. No dobra, to było na tyle. To była spektakularna przegrana. Chyba, chyba nie ma co Zeratulem grać, bo A średnio mi idzie, B te lagi są troszkę bardziej przeszkadzające. Miałem wrażenie, że w zasadzie kolejkowanie umiejętności, w sensie zrobienie takiego burst damage jest prawie że niemożliwe, bo zanim on przyjmie ode mnie komendę, to mija naprawdę kilkaset milisekund, więc jest, jest ciężko zrobić ten cleave, spike i, i jeszcze zwykły atak. No ale dobra, gierka rozegrana, quest jakiś tam wykonany, trochę X P-ków do przodu, no i czegoś się, czegoś się nauczyłem. Także byliście świadkami wielkopomnej przegranej z mojej strony. Swoją drogą jako asasyn mam bardzo mało takedowns, ale jako że głównie byłem martwy, to tak bywa. Dobra, dzięki za uwagę, pozdrawiam i do następnego casta. Cześć!